Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Malina Błańska. Wydawało mi się, że nagrałam w historii istnienia tego kanału kilka ważnych filmów dla Was już wcześniej, ale dopiero ten ostatni, w którym przyznałam się, pochwaliłam się poddaniu operacji plastycznej, w którym powiedziałam, co myślę na temat osób znanych, które skrywają fakt poddawania się operacjom plastycznym oraz gdy powiedziałam, co myślę o w ogóle zawstydzaniu kobiet, które poddały się tej operacji plastycznej, okazał się strzałem w dziesiątkę. Był to film, po którym dostałam najwięcej wiadomości na moim profilu na Instagramie ever. Dziękuję Wam bardzo za te wiadomości. No i generalnie wybrzmiewa z nich niedosyt. Wy, dziewczyny, chciałybyście po prostu wiedzieć, jak to było. W tym odcinku opowiem Wam, czy bolało, ile kosztowało, czy mogę zamykać oczy, no i w ogóle jak to jest, tak? Jak wyglądał cały zabieg i dochodzenie do siebie. Na początku musicie wiedzieć, że to, co widzicie teraz, nie jest efektem końcowym. Rekonwalescencja po tym zabiegu trwa co najmniej 3 miesiące. Dziś jesteśmy w okresie 1,5 miesiąca po zabiegu. Postaram się chronologicznie opowiedzieć o przygotowaniu, o samym zabiegu, pierwszej dobie, która jest najważniejsza, wydaje się, w dochodzeniu do siebie, no i potem kolejnych progach w dochodzeniu do siebie po tym zabiegu. Więc słuchajcie, przed zabiegiem w zasadzie trzeba zrobić tylko morfologię. Oczywiście odbyć wywiad z lekarzem. Mnie operowała Elka Radzikowska. Elkę Radzikowską znacie. Z Elą zrobiłam wywiad na tym kanale. Ela założyła fundację dla kobiet, które są po amputacji piersi i którym to właśnie Ela pomaga zbierać fundusze i specjalistów, którzy podjęliby się rekonstrukcji tych piersi, gdyż, znowu poruszę ten temat, w Polsce tylko 5% kobiet po amputacji piersi jest w stanie przeprowadzić rekonstrukcję piersi, bo polskie państwo w zasadzie nie bardzo dopomaga kobietom w tej trudnej sytuacji. No i gdy zrobiłam ten wywiad i polubiłam się z Elką, to potem jak już zaświtał mi ten pomysł, że być może trzeba by pójść właśnie do niej z tym problemem opadającej powieki, umówiłam się z Elą na konsultację. Elka w trakcie konsultacji chwyciła moją powiekę, gdy miałam zamknięte oko i powiedziała, dokładnie tyle trzeba wyciąć. Elementem ważnym przed zabiegiem było właśnie zbadanie krwi i od razu mogłyśmy szukać terminu. Zapytacie, czy rozważałam jakiekolwiek inne zabiegi wcześniej. Owszem, rozważałam. Rozważałam głównie zabieg, który się nazywa Zafiro. Ja się jemu nie poddałam, gdyż inna lekarka, która wcześniej w innej klinice robiła mi osocze, zniechęciła mnie do niego. Powiedziała, że różne skóry różnie reagują. Zafiro kosztuje około 1000 zł. Zabieg trzeba powtarzać, więc w ostateczności byłyby to koszty bardzo podobne. Uznałam, że Eli ufam I nie chcę mi się z tym pieprzyć nie wiadomo jak długo. Zależy mi na tym efekcie, skoro już podjęłam tą decyzję. Gdyż, to musicie wiedzieć o mnie, ja w zasadzie taka jestem. Jak już się na coś zdecyduję, to wiecie, ja nie jem miodu, tylko pszczoły od razu. W dzień zabiegu wiadomo było, że mogę przejechać samochodem, ponieważ zabieg trwa godzinę, jest tak krótki jak wizyta u dentysty i tym samochodem będę w stanie też wrócić. Mi się wydawało, że ja nie jestem cykorem, że ja nie będę histeryzowała. Natomiast w momencie, w którym Ela mi podała znieczulenie, znieczulenie jest miejscowe, Ela ostrzyknęła tutaj tylko te okolice, to mi serce zaczęło walić. No oczywiście tylko dlatego, że tutaj jestem nieukiem i się wykazałam dyletanctwem, bo podzieliłam się tym faktem z Elą. Mówię, Boże Ela, jak ja się stresuję. Ona powiedziała, moment, spokojnie, ja ci podałam adrenalinę. Jak wiecie, pewnie, czego ja nie wiedziałam, adrenalinę podaje się po to, żeby zapobiec krwotokom. Więc w trakcie całego zabiegu towarzyszyło mi takie lekkie podenerwowanie. Zabieg trwa około 40 minut, potem takie dochodzenie do siebie z okładem na oczach jeszcze 20 minut. Elka najpierw znieczuliła mi jedno oko, potem znieczuliła mi drugie oko, potem działo się coś, o czym nie mam bladego pojęcia. Trochę śmierdziało, jakby podpalano tkanką. Nie opowiem wam o tym szczegółowo, bo wydaje mi się, że nie potrzebujecie ode mnie takiej wiedzy. Są miejsca, w których można zobaczyć, jak te zabiegi wyglądają, więc odsyłam was do tych miejsc. Ja nie chcę zgadywać, co Ela robiła, jej dokładnie o to nie pytałam, opowiadam wam o moim punkcie widzenia. Jedynym, co miało boleć, było znieczulenie. Mnie ono nie bolało. Ela mówiła, że jest to znieczulenie podobne, jeżeli chodzi o ból, o odczuwanie do znieczulenia stomatologicznego. Nie. Ja znieczulenie stomatologiczne czuję znacznie bardziej. Tutaj niemalże w ogóle nie odczuwałam tego. Jedynym, jak wspomniałam, takim uczuciem towarzyszącym temu zabiegowi jest takie podenerwowanie. To, że serducho mocno wali. W trakcie zabiegu chyba była tylko jedna taka sytuacja niekomfortowa. Problemem nie tylko był nadmiar skóry, ale również przepuklina tłuszczowa, chyba tak to się nazywa, nad okiem. Był ten taki moment, w którym Ela to wyciągała i nie tyle, że czułam to, co szarpanie tego jakoś odczuwałam. Po zabiegu, po założeniu szwów dostałam okład na oczy, z którym leżałam jeszcze przez 20 minut i potem pojechałam do domu. Na zabieg wzięłam z sobą okulary, ponieważ ja mam wadę wzroku i nie mogę prowadzić samochodu bez szkieł kontaktowych. Tutaj po zabiegu nie wolno zakładać szkieł kontaktowych. I tydzień po zabiegu przez każdy dzień nosiłam tylko okulary. Nie wolno mi było nic wkładać do oczu. Nie wolno mi było dotykać oczu. Po zabiegu mam tylko jedno zdjęcie niestety. Wystające nitki zostały zaklejone plasterkami z informacją, że waliło, paliło, nie dotykam plasterków, w ogóle nie dotykam oczu. Ela powiedziała też, że nie mam się przestraszyć, ponieważ następnego dnia i drugiego dnia jest najgorzej. Że nie wiedzieć czemu, ale siniaki po takim zabiegu Robią się również na dolnych powiekach. No i właśnie nie mam się zdziwić, jak obudzę się tak z takimi dwoma limami. To się nie wydarzyło. Nie wydarzyło się prawdopodobnie dlatego, że tydzień poprzedzający zabieg, dzięki informacji od Eli, wpieprzałam jak głupia witaminę C. Być może u mnie właśnie ta witamina C zadziałała w ten sposób, a być może po prostu mam taką tendencję, że mi się siniaki nie robią. Siniak owszem pojawił się, natomiast on w ogóle nie był fioletowy, on był taki od razu zielonkawo-żółtawy. Wcześniej, co ma trochę znaczenie w ogóle w moim życiu, ja uprzedziłam panie z przedszkola. I to było dla mnie ważne, bo no bałam się, że one się przestraszą, że może w naszym domu się dzieje coś złego. Nie wiedziałam, czy nie będę straszyła. Ela mówiła mi, że bez kłopotu od razu tego samego dnia mogę odebrać dzieci z przedszkola, więc gdy przyjechałam odebrać dzieci z przedszkola, panie już wiedziały, że to, co tutaj się dzieje, te zaklejki, to jest efekt zabiegu, a nie na przykład przemocy domowej. Ponieważ tutaj gwiazdka, fajne panie z fajnych przedszkoli, a my takie mamy szczęście mieć, trzymają rękę na pulsie i reagują w takich sytuacjach. W każdym razie ja założyłam, że trzeba im o tym powiedzieć, że będę wyglądała, jakbym dostała wpierdol. Co się tutaj dzieje? Cicho! Najtrudniejsze przyszło wieczorem, ponieważ dla mnie, i tutaj się przyznaję, najtrudniejsza była noc, nie dlatego, że bolało. Ela powiedziała, że mogę sobie wziąć wieczorem jakiś ibuprom. Nie brałam ibupromu, bo nie trzeba było. Następnego dnia wzięłam jeden, bardziej zapobiegawczo niż dlatego, że coś mnie bolało. Ale trudna ta noc była z innego powodu, ponieważ pierwszej i drugiej nocy nie wolno spać na brzuchu. Tylko w jednej pozycji człowiek nie jest w stanie się przewrócić na brzuch, mianowicie śpiąc na siedząco. Więc dwie noce po zabiegu trzeba spać na siedząco, żeby przypadkiem po prostu nie obudzić się, wiecie, jak ciotka Jadzia pyskiem w sałatce. No i to było dla mnie straszne. Ale to jest jedyna niedogodność, którą kojarzę w ogóle z tym zabiegiem. Kolejnej nocy powtórka, znowu spanie na siedząco. Od trzeciej nocy już spałam normalnie, ale też z taką uważnością, żeby jednak nie walnąć się twarzą na poduchę. No bo również dlatego, że można jakoś szarpnąć za tą nitkę, no starałam się uważać. Ważną rzeczą po zabiegu każdej matce, która próbuje opanować jakieś sińce swoich dzieci, to by się przydało. Mianowicie po zabiegu okładać oczy czarną herbatą. Zaparzałam herbatę, normalną taką, wiecie, ze smyczy. Wystawiałam na balkon, żeby ona się ochłodziła. Namaczałam gazy jałowe w tej herbacie i robiłam sobie okłady, tak po 15 minut. W sumie zużyłam 2 opakowania gaz jałowych, czyli zrobiłam to 20 razy. I dzięki temu rzeczywiście to się ładniej goiło, opuchlizna szybciej zeszła, szybciej. No, zabieg był w czwartek, w poniedziałek miałam wizytę kontrolną. Ela wtedy powiedziała, że się super goi. Przez te 7 dni, gdy miałam szwy, nie wolno było dotykać oczu, nie wolno było pocierać, wkładać szkieł. Musiałam trochę uważać przy zabawach z dziećmi i 7 dnia pojechałam na zdjęcie szwów.
Wszystko przebiegło pomyślnie, tylko za jednym szarpnięciem cała nitka wyszła. I od tego dnia już było łatwiej o tyle, że mogłam się na przykład malować. Około 10 dnia nagrałam vloga dla Was na ten kanał i na nim widać bardzo dobrze, że coś jest nie halo z moimi oczami. Gdy nagrywałam storki na Instagrama, to też pytałyście mnie, czy na przykład płakałam rano, ponieważ rano miałam bardzo opuchnięte te oczy i tak jest nadal. Nadal, gdy budzę się rano, to dużo bardziej widać to, że coś było tam kombinowane. Do wymarzonego efektu jeszcze co najmniej 1,5 miesiąca. Zamknę wam oczy i pokażę, albo nie, nie będę zamykała oczu. Pokażę wam zdjęcie, gdy jestem bez make-upu, jak to teraz wygląda. Widać szew na górze i ten szew musi się zagoić. A teraz przejdźmy do kosztów. Pomyślałam sobie, że też warto, żebym jednak wspomniała o tym, żeby nikt nie wpadł na pomysł, że jest to posponsorowane. Nie jest to posponsorowane. Ja po prostu wam opowiadam o tym, kto mi zrobił ten zabieg. Nie jest kłopotem, żebyście sprawdzili sobie, jaka to jest klinika. Natomiast chciałabym, żebyście mieli świadomość, że mówię to dlatego z głębokiego mojego serca i przekonania, że trafiłam pod wspaniałe ręce. Nie dlatego, że ktoś mi zapłacił. Zabieg ten kosztuje 6000 zł. W gratisie dostałam jeszcze bon podarunkowy na jakiś turbofajny zabieg kosmetyczny. Chciałabym ten film zakończyć wspomnieniem z poprzedniego filmu, mianowicie przestrogą, byście powstrzymali się od zaszczuwania i zawstydzania osób, które poddają się takim zabiegom. Ponieważ dzięki temu będziemy żyli w świecie, w którym młodzież patrząca na osoby, które zrobiły sobie zabieg, nie będzie miała jakichś wygórowanych oczekiwań i wyobrażeń na temat cielesności i nie będzie ślepo dążyła do tego obrazu nieosiągalnego, ponieważ jest to obraz nie naturalny, a jest to efekt pracy chirurga plastycznego. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to to, o czym też mówiłam w tamtym filmie. Pamiętajcie, że są wśród nas w ogóle, istnieją takie osoby, które nigdy nie są zadowolone ze swojego ciała. Takim osobom mądrzy lekarze odradzają jakiekolwiek kolejne zabiegi, ponieważ każdy zabieg jest zabiegiem, z którego oni ostatecznie też nie są zadowoleni, ponieważ ich potrzeba majstrowania w ich ciele jest chorobliwa. Poza tym, na koniec wydaje mi się, że jest to też jakiś element wolności i tego, by kobiety zyskały na nowo prawo do decydowania o swoim ciele. Tego, że żyjemy jak chcemy i nasza wolność właśnie też na tym polega. Nie na tym, że mamy być piękne i skrywać to piękne, bo świat tego od nas oczekuje i skrywać fakt jakichś poprawek, tylko chcemy być jakie chcemy i sobie to bierzemy. I to mi się podoba. Dziękuję wam bardzo. Jak macie jakieś pytania, piszcie na dole. Nie wiem, wydaje mi się, że wszystko powiedziałam. Subskrybujcie kanał. Buziaki.